Jan Brzechwa, Sójka. Wybiera się Sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na Kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła najpierw Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W Kielcach była dwa tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w Gdyni u znajomej gospodyni. Wpadła także do Pułtuska, żeby w Narwi się popluskać, a z Pułtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia. Po ciotuni jeszcze Sójka odwiedziła w mieście wujka, potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna. Pożegnała się z rodziną, a tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do Łodzi. Kupowała w Łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do Pabianic, dała dziesięć groszy za nic, a że już nie miała więcej, więc siedziała pięć miesięcy. Teraz rzekła, czas za morze, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie, w Jędrzejowie i w Miechowie, odwiedziła Mysłowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice, potem jeszcze z lotu ptaka obejrzało miasta Kraka, Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. I jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Posiedziała tam do września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu trzeci rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy, paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod Grójcem znów się żal zrobiło Sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały, miesiąc, kwartał, trzy kwartały. Gdy już rok, rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie: kto chce zwiedzać obce kraje, niechaj zwiedza. Ja zostaję.